Zadanie 11. Miejscem zerowym funkcji liniowej jest liczba 1. Wykres tej funkcji przechodzi przez punkt -1, 0. I tutaj musimy wiedzieć, że miejscem zerowym jest taki argument, i to sobie zapiszmy. Miejsce zerowe to taki argument, czyli x, dla którego wartość funkcji wynosi 0. I tutaj mamy dwie metody w zasadzie. Możemy wyznaczyć wzór tej prostej funkcji liniowej. Mamy y równa się ax plus b. Wtedy z pierwszej informacji za y wstawiamy 0, za x wstawiamy 1. I mamy jeszcze jedną informację, że f od minus 1 równa się 4. Co oznacza, że 4 równa się minus a plus b. Otrzymujemy układ równań, dodajemy stronami i otrzymujemy, czyli stosujemy metodę przeciwnych współczynników, bo mamy a i minus a, liczby przeciwne, i wychodzi nam, że b wynosi 2. Z pierwszego równania mamy, że 0 równa się a plus 2, czyli a równa się minus 2, czyli nasza prosta funkcja, równanie naszej prostej ma postać y równa się minus 2x plus 2 i jest to odpowiedź C. Ten sam efekt byśmy uzyskali, gdybyśmy po prostu, tak jak w poprzednim zadaniu, sprawdzili, czy punkty 1, 0 i minus 1, 4 spełniają, oba punkty spełniają dane równanie. I tylko odpowiedź C jest poprawną odpowiedzią, bo wtedy 1, 0 i minus 1, 4 spełnia oba równania.